Widzowie, dzisiaj będziemy sobie grali em, w Roblox, będziemy biedni. Tylko nie wiem, co tutaj na napisać, bo nie da się. Y o, jest. Y widzę, piszę, jestem biedny. Proszę pomóż. I teraz tak i, i, i jeszcze na jakiś kolor, żeby się. No już nie. No tak. Y, idziemy sobie i będziemy ten, weźmy jakiegoś starego, stary rower jakiś. Jeżeli stary, jakiś, jakiś rower, który jest taki stary, który weźmy hulajnogę. Mam nadzieję, że ona, nie, ona wygląda, ona wygląda za drogo. Weźmy. Albo nie, na wózku inwalidzkim będziemy jeździć. Tak, jeszcze będziemy niepełnosprawni. No i to będzie, i to będzie super. Będą musieli nam dać. Proszę pomóż. Proszę pomóżcie, widzowie, bardzo by mi było miło, gdybyście zasubskrybowali, bo mam już sto subów. Bardzo wam za to dziękuję, widzowie. Nie wiem jak, nie wiem jak wy to wbiliście, ale tak, no jestem wam bardzo wdzięczny. I jak zasubskrybujecie, bo yy, o jedenaście subskrypcji mam mniej od Ketra, widzowie. Chcę go przegonić. Nie wiem, czy mi się go uda. Nie chcę mieć z nim też rywalizacji, nie chcemy mieć, bo my jesteśmy dobrymi kolegami. Ale po prostu gdybyśmy mieli tyle samo, to by miło było. Mm, bo tak, no weź to przyspiesz. Maksymalnie, no jak to maksymalnie? No widzowie, nie wiem, nie wiem widzowie jak, jak to ten. Widzę, będę nagrywać z kamerką tak na sto subów, pokazuję twarz. Nie będę nagrywać w shortach. Nie wiem czemu, ale proszę pomóż, pomóż. Nie, no nie, widzowie. Nie dam rady. <laughs> Na spawna idziemy po ten. O. Daj proszę mi. Daj, proszę, poratuj. Poratuj. Poratujcie, widzowie. Jak, jak oni nie mogą na mnie zwracać, u, zwracać uwagi.
Proszę. Dajcie coś. Dajcie dużo. Money, money. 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 Ja chcę money, money, money. Dobrze, widzowie, to nie jest yy, śmieszne. Musimy... Teraz już to jest naprawdę na poważnie. Idziemy okraść bank. Co? Dobra, nie widzę. Teraz się... Sami nie wierzę tego przekrętu. Ale ja też chcę, chcę ukraść. Nie ma. Ło. Oddałeś mi to! Oddał mi to! Jest! Zabrałem mu to. Musimy szybko uciekać, widzowie. Musimy szybko uciekać, bo ja mu to zabrałem. Mu zabrałem to, musimy szybko uciekać. O! Mamy tak dużo pieniędzy. Widzowie, mamy tak dużo pieniędzy, musimy uciekać. Kupimy sobie mieszkanie. Dobra. Musimy, widzowie, e, tak, kup... O! Widzowie, taka trochę starsza, ale kolekcjonerska ta kolekcjonerska furga, furka, no i widzowie, to, to się, to się lubi. Kradzione pieniądze <laughs> najlepsze. No nie, ale to widzowie, no ukradliśmy, musieliśmy ukraść bank, bo okraść bank, bo, bo po prostu byliśmy tacy biedni. Więc tak, teraz wchodzimy sobie do galerii handlowej. Kupujemy sobie jakieś ciuszki, widzowie, bo Gucci. I tak, i tak, tak poproszę. No tak, tak, poproszę to, tak, ma, no tyle wystarczy. Okej, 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 dobra. Idziemy się, widzowie, przebrać. Kapu, kapu, cappuccino, assassino. Dobra. Góra. Taki, taki sobie, no, trochę inny. Dzisiaj taki. A weźmy sobie dół jeszcze. I dół będzie taki.
No. I mamy super stylówę. No i widzowie, teraz tak. Fryzurka oczywiście jeszcze u fryzjera byłem przed tym. To musimy, widzowie, trochę zadbać o fryzurkę. E, nie, to nie tutaj. No, fryzura. No, fryzurka musi być. Nie, taka nie. Taka. No, tak, widzowie. E, jeszcze, jeszcze widzowie, okularki jakieś. No, takie, takie będą ok. No i tak widzę, jeszcze taki kołnierz. Ło, no i teraz widzowie można. I to jest, to jest widzowie ten jeszcze oczywiście. Co najważniejsze, tablet, komputer. Mhm. No i widzowie super. I idziemy sobie kupić, y, w, idziemy sobie kupić dom, ale przebiliście. No, dobra widzowie. Widzowie, zasubskrybujcie, dlatego po prostu y, życie nam się obróciło o y, trzysta, nie, o sto osiemdziesiąt stopni, bo, bo normalnie mamy teraz bo, bogactwo i bo okradliśmy bank. Super furka. Super, super furka, super ciuchy. No i, i tak można żyć. Tak można żyć, widzowie. Zasubskrybujcie dla tego odcinka. Jup, jup. I byliśmy biedni, a teraz nagle nie jesteśmy, bo, bo co zrobiliśmy? Bo okradliśmy bank. Kapu, kapu, cappuccino, assassino. No i widzowie tak. Co mam dla was nagrywać? Ogarnąłem sobie taką aplikację na Roblox, znaczy na Roblox, do nagrywania. Do nagrywania takich, wiecie, na telefonie. I teraz mogę sobie mm, nagrywać na telefonie. Jaką sobie furkę, jakąś drogą, taką nie, taką nie. Taką nie będziemy się pokaż... No nie będziemy się ten ograniczyć, jak mamy tylko się... To jest w ogóle garaż? Czy to jest bas? Tu nie ma garażu. Uff. Dobra, to zaparkuję sobie. Gdzieś, gdzie jest mój garaż? A gdzie jest twój garaż? Tutaj. No i tak, siadamy, wchodzimy sobie tutaj, widzowie, i do jacuzzi.
I jeszcze fioletowy. No i tak, widzowie, to można żyć. No to jest super. Edisona. Placki z ryżem. Widzowie, wpadajcie sobie na moje shorty, na moje inne filmiki, bo tam się też dużo działo. Właśnie przez taki jeden filmik. O, tutaj można biegać, dobra. I tutaj mamy to. I tutaj tak, tak, tak. Ja wiecie, muszę, muszę zobaczyć, co gdzie jest. O, tutaj jest moje stanowisko gamingowe. Sobie montuję filmy. Nom, nom, nom. Tak. Jup. Łup, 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 łup. Właśnie bardzo się tam, bo ja mogę na przykład na wyjazdach nagrywać wam z Robloxa na telefonie, mogę wam nagrywać, więc wiecie, jest bardzo fajne, bo na przykład nie zabieram komputera, też nie muszę nagrywać na, za na zapas, tylko po prostu. Dobra, mogę stąd wyjechać? Dam radę? Czy mam za niskie podwieszenie? Oczywiście mam za niskie, to kupię sobie jakieś inne. Dobra, nie widzę. Idziemy. Halo. Tylko idziemy sobie kupić jakieś, widzę, nowe auto. Oczywiście pojedziemy jeszcze tym starym. Ale jeszcze muszę zablokować domek. No i tutaj e, trzeba pojechać. Jedziemy, widzowie. Mm, jedziemy sobie, widzowie. Już będzie... O, to już będzie koniec niedługo, ale... Ale... O matko. Dobra, ja już wam się żegnam. Nagrywać dla was teraz drugą część. I widzę, zasubskrybujcie, bo lecimy po sto pięćdziesiąt subów. Nara!